A czyli mam dalej rozwijać sprawę. Niech to nie zabrzmi dziwnie, ale spełniła się klątwa mojej babci, <laughs> ponieważ ja nigdy nie chciałem być księdzem, a moja babcia, odkąd pamiętam, mi mówiła, że będę księdzem, więc było sporo kłótni pokoleniowych u mnie, między mną a babcią. Mama mnie zawsze wysyłała, bym szedł i babcię przeprosił. Oczywiście tu też był opór, ponieważ ja miałem inne plany na życie. E, trójka dzieci, domek z ogródkiem, huśtawka drewniana dla dzieci. Życie miało płynąć pięknie i radośnie, a tu nagle gdzieś tak w okolicach liceum, pierwsza, druga klasa, pojawił się taki wewnętrzny niepokój, że, że może jednak babcia ma rację. <laughs> E, więc y, po takiej wewnętrznej walce, gdy widziałem, że ten niepokój to nie jest tylko mój niepokój, ale że tak gdzieś od strony wewnętrznej wszystko się układa w tę stronę, po rozmowach z moim obecnie przyjacielem i współbratem, księdz, księdzem Kaskiem Dadejem, stwierdziłem, że no nie ma co dłużej, nie ma co dłużej i postanowiłem, że po maturze idę do naszego zgromadzenia.
Ja myślę, że to tak gdzieś etapy różnego rodzaju były. Znaczy, pierwsze jakieś myślenie o tym, że chcę być księdzem, chyba było przy okazji pierwszej Komunii Świętej, bo pamiętam, że później mnie ciągnęło do tego, żeby być blisko ołtarza. Zostałem ministrantem, później lektorem. No i właśnie ten kontakt z księżmi sercanami, takie zachwycenie się sprawowaniem liturgii, no i później jakby takie jeszcze odkrywanie tego, co więcej niż tylko liturgią czy sakramentami zajmują się księża sercanie. Odkrywałem właśnie, że pracują na misjach, to też było dla mnie takie fascynujące. Przyglądałem się też pracy z młodzieżą księży sercanów. Byłem kilka razy właśnie też na takich rekolekcjach, czy byłem na dniach skupienia w seminarium, w Stadnikach pod Krakowem. Więc to było takie jakby odkrywanie tego, w jaki sposób zgromadzenie pomaga ludziom właśnie nie tylko w tym takim liturgicznym, sakramentalnej drodze, liturgicznej, sakramentalnej drodze wiary, ale także pomaga w takich zwykłych, codziennych trudnościach, problemach, bolączkach poprzez właśnie kontakt z ludźmi, pomoc taka społeczna, socjalna. Później gdzieś może coraz więcej też czytałem o naszym założycielu, co jego fascynowało, co było dla niego najważniejsze. I to mnie gdzieś chyba najbardziej pociągało czy zachwycało i na, można powiedzieć, różnych takich etapach swojego życia Raz myślałem o tym, że tak, będę, będę sercaninem, innym razem już miałem myśli, że, no, że może trzeba pójść normalnie, założyć rodzinę i, i próbować sił tak, tak w świecie. Natomiast ta myśl wracała, że jednak Pan Bóg chciałby ode mnie no, tego, żeby być dla ludzi. Że zrezygnować może troszkę ze swoich takich planów, przyjemności, a pójść i, i być dla ludzi, no nie tak ogólnie. Więc to jakby powracało, powracało. Przy okazji matury no było już to tak silne, a, a, a koledzy, koleżanki pytali, no gdzie się wybierasz na studia, co będziesz robił dalej. Więc ja gdzieś, żeby nie zdradzać za bardzo, że, że będę w zgromadzeniu, że idę na księdza, często mówiłem, że, no, że idę na A W F, będę, będę sportowcem bądź nauczycielem W F u. No gdzieś te rzeczy też były moją pasją, też się tym fascynowałem. Dziś też widzę, że to miało wpływ na, na później na kształtowanie mojego powołania, że takie, powiedzmy, bycie sportowcem to jest trening, ćwiczenia, wysiłek i widzę, że w życiu kapłańskim to się też sprawdza, że ukształtowało się we mnie takie pragnienie działania właśnie wytrwałego, konsekwentnego, ale przede wszystkim to bycie, bycie dla innych, bycie dla ludzi, no i też działanie jakby poza jakieś swoje małe podwórko, no nie? Tak jak właśnie zgromadzenie ma ten wymiar misyjny. Nie dbać tylko o to, co najbliżej, ale wyjść, popatrzeć tam, gdzie najbardziej inni potrzebują księdza, sercanina. Przed wstąpieniem do zgromadzenia pamiętam, że pojechałem na tak zwaną Lednicę, czyli na to spotkanie młodzieży przed zesłaniem Ducha Świętego. To był rok dwa tysiące trzeci, już byłem po maturze, razem z kolegą pojechaliśmy tam. I, i to było jakby na chwilę przed tym, jak rodzicom powiedziałem, że, że taką decyzję podjąłem, więc jakoś byłem tak duchowo umocniony tym wydarzeniem z, z Lednicy. Rodzicom powiedziałem, no i dwa tygodnie później już jechałem do Warszawy składać dokumenty. Oczywiście towarzyszył mi też ksiądz sercanin, który jakby wspierał, pomagał, pokazywał pewne rzeczy, więc raczej miałem pewien taki spokój, chęć i, i zaangażowanie się w to, że jednak to jest moja droga. Ciekawy moment miałem też przed decyzją, kiedy składałem podanie o śluby wieczyste w naszym zgromadzeniu. Pamiętam, że miałem w rękach taki miesięcznik list wydawany przez Dominikanów. Cały numer był poświęcony małżeństwu i rodzinie. No i czytam różne świadectwa młodych ludzi, małżeństw i tak dalej. Kiedy skończyłem czytać, tak troszkę właśnie, no może zafascynowany tym, że ludzie się dzielą swoją wiarą w małżeństwie i tak dalej, ale takie jakieś głębokie przekonanie się wtedy zrodziło we mnie, ale to nie jest twoja droga. I, i wtedy sobie pomyślałem, no to dobrze, to Panie Boże, <laughs> skoro mnie jednak widzisz bardziej w zgromadzeniu zakonnym jako księdza, to ja idę w tym kierunku.
A przed święceniami kapłańskimi. Pamiętam, że dobry czas to były rekolekcje przed święceniami. Zewnętrznie było, było trudno, bo to był rok dwa tysiące dziesiąty, maj, wtedy nawiedzały Polskę powodzie. I wiem, że jak my byliśmy na rekolekcjach w naszym nowicjacie w, w Stopnicy, w tym czasie dokładnie w Stadnikach była powódź i <laughs> nasze seminarium znalazło się pod wodą. To takie zewnętrzne okoliczności, ale we mnie chyba też się rodził wtedy cały czas taki pokój, że to, do czego Pan Bóg mnie przygotowywał przez tak długi czas, będzie się realizowało, że, że będę mógł pójść i współpracować z ludźmi, dzielić się nimi swoją wiarą, a przede wszystkim zaangażować się w, jakby w taką realną pomoc, to, czego oni potrzebują. Zresztą to taki jest nasz charyzmat sercanów, żeby iść i pomagać tym, którzy potrzebują pomocy.
No, taką bardzo ważną rzeczą było to, że naturalnym <laughs> dla mnie od, od najmłodszych lat był kontakt z Panem Bogiem, z Kościołem, dzięki moim rodzicom i takiemu wychowaniu rodzinnemu. Dla mnie to jest taka normalna rzeczywistość, innej, innej poza, pozakościelną taką praktyki religijnej nie znam. Druga bardzo ważna rzecz to jest kontakt z sercanami, tak jak wspomniałem, przez katechetów w liceum. I, i, i trzecia bardzo ważna rzecz to jest ruch sercańskiej młodzieży, wspólnota, w której, no, z której wyrosłem w czasie, w czasie, w czasie dojrzewania i, i, i takiego ogólnego i dojrzewania w wierze. No i w tym wszystkim wspomniany współbrat ksiądz Zdzisław, ale tak jak się potocznie mówi, takim ojcem powołania to jest ksiądz Kazimierz Dadej, mój współbrat właśnie z tego, z tej wspólnoty ruchu sercańskiej młodzieży, taki założyciel, taki fundament tej wspólnoty, no, do tej pory dalej. Czasami mnie ktoś pyta o, o, o takie wątpliwości, czy nie wiem, jakiś tak szumnie nazywając kryzys powołania, to mówię, że codziennie, a czasami nawet bardziej. Du, no, dużo wątpliwości. Ja, jak mówiłem rodzicom czy, czy znajomym, to mówiłem, że znam sercanów tak z tej codzienności takiej, że jest, że jest pięknie i jesteśmy tu dla ciebie.
czy, czy z folderków powołaniowych, pójdź do nas, będziesz szczęśliwy, przyjdź do nas, będziesz szczęśliwy. A, a mówiłem, że idę sprawdzić, jak to, jak to jest od wewnątrz, czy to będzie moja droga i no dużo takich wątpliwości. Ja potrzebuję e, takiej pomocy czasami w, w, w ważnej decyzji od drugiego człowieka i na szczęście tak Pan Bóg e, zrobił, że, że tych e, ludzkich drogowskazów e, w odpowiednim momencie się pojawił, taki ludzki drogowskaz się pojawiał w odpowiednim momencie na utwierdzenie tego, że, że to jest ta droga.